Cześć, witam Was na szybko w materiale, który mi podesłał Kamil. Zaraz Wam pokażę, jak szybko wygrać clan battle. Dopiero wróciłem z pracy, jest to świeży materiał u mnie na Facebooku, który się pojawił, więc Wam pokażę. Do tego będzie nam potrzebny beczka goblinów, lustro oraz klon. Można to bez klona zrobić, ale z klonem to wychodzi po prostu szybciej, więc nie przedłużając, zobaczcie, jak szybko i łatwo można wygrać właśnie clan battle. I podobno bardzo często to się udaje, więc piszcie w komentarzach, jeżeli to potestujecie, jak Wam to wychodzi, bo jest naprawdę materiał bombowy i jest naprawdę rewelacyjny sposób na to, żeby szybko to <laughs> wygrać. Kamil też mówi, że podejrzał to u Deusowego, bodaj chyba u Deusowego, więc też pozdrawiam serdecznie i tutaj Kamila i Donek za pokaz właśnie możliwości tego, a więc oglądajmy. No i walka już wystartowała, więc obserwujcie, zwróćcie uwagę za chwilę, jak to wszystko wyjdzie. Naprawdę wyjdzie to rewelacyjnie. Na razie tutaj czekają, no i tutaj przeciwnicy ich zaczynają. No i tutaj Kamil i Donek się na razie bronią egzekutorem, armią szkieletonów. Tutaj na razie to wszystko spokojnie układają sobie karty i zobaczcie, wyczekują, po prostu układają sobie karty i czekają, co tutaj przeciwnik na początku zrobi, żeby obydwaj mieli właśnie beczkę, mirror oraz klon. Wystarczy jeden klon, a nawet tutaj będzie chyba dwa będą na filmie. Bez klona też to jest możliwe, tylko troszeczkę dłużej trwa, ale z klonem to po prostu jest rewelacyjne. Zaraz zobaczycie. Oglądajcie. Tutaj jeszcze chwilę. No tu już jest znak, że są gotowi. Najprawdopodobniej, jeżeli nie rozmawiali, zobaczcie, co teraz się będzie działo. Raz, dwa, trzy, cztery. I zatrzymajmy na chwilę. Właśnie pierwszym etapem jest wyrzucenie czterech beczek na główną wieżę króla. Zobaczcie, cztery beczki lecą. I właśnie to jest pierwszy etap całej tej akcji, która może dać Wam wygraną. Oczywiście zapomniałem dodać, że te cztery beczki, czyli to jest rzucenie beczki i druga beczka po prostu od każdego z lustra, czyli razem daje cztery beczki, <laughs> żeby nie było pytań właśnie. Beczka plus lustro, czyli od jednego dwie beczki i od drugiego dwie beczki. No i zobaczcie, beczki te doleciały, wylądowały, klon i drugi klon i zobaczcie, i po wieży. I jest bardzo szybki efekt wygranej. Więc zachęcam Was do potestowania tego sposobu. Ja jestem zmęczony, uciekam do łóżka. Chciałem Wam tylko pokazać. Jeszcze macie czas, żeby się pobawić w klanie, pograć. Jutro znika ten clan battle i pojawi się dopiero prawdopodobnie za 2 tygodnie, o ile dobrze pamiętam. Dobra, miłej nocy Wam życzę. Do zobaczenia.